Witam widzowie w kolejnym odcinku, mianowicie zwiastunie gry Elex. Na start czeka nas tutaj walka z dowódcą Albów, który jest bardzo silnym wrogiem. A ty draniu. Siła z siebie. Ale na szczęście ja jestem silniejszy. Jest, pokonaliśmy droida i tego dowódcę Albów. Uleczmy się jeszcze. Zapraszam na kontynuację tej przygody, jakże jest piękną grą, jaką jest Elex. Trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.